Czy w Polsce można w domu produkować alkohol na własny użytek?
Zależy jaki. Produkcja to winiarstwo czy produkcja piwa nie stanowi problemu, jest to, jest ona przyjęta. Oczywiście ich nie można wprowadzać do obrotu, bo to już musi być objęte bardziej restrykcyjnymi przepisami, ale nikt ci nie zrobi problemu, jeżeli wyprodukujesz na przykład e, własne domowe wino. Inaczej jest na przykład z destylatami, tu już produkcja bimbru nie jest zgodna z prawem. No ale jaka jest wykrywalność tego? Dość niska, bo te duchy puszczy są dość popularne i krążą po weselach jako jakieś prezenty. I ja też uważam, że akurat tu przepisy są dość restrykcyjne. Oczywiście ja uważam, że słusznie państwo piętnuje te obszary, gdzie produkuje się na przykład alkohol, ten bimber, który jest nie tym etylowym alkoholem, tylko wręcz metanolem, który może doprowadzać do różnych chorób, schorzeń. Ale co innego, jeżeli ktoś mając wiedzę, mając narzędzia, wytwarza na własny użytek na przykład jakiś napój wysokoprocentowy. Ja takich napojów nie piję, nie lubię, ale wiem, że są ich, wiem, że są ich zwolennicy. To mnie zatrząsa taka niechęć do tego smaku alkoholu, bo nie, nie lubię tych mocnych alkoholi.
Również.
Aż tak, takie złe wspomnienie, ilekroć próbowałem. Ja rzadko próbowałem, ale no, tu, tu przepisy są dość restrykcyjne i też powstaje pytanie, po co w ogóle są takie przepisy, bo i tak wykrywalność będzie zawsze bardzo niska. A już no, przepisy dotyczące sprzedaży są czymś innym, więc no ale destylatów takich mocnych produkować nie można.